Jestem ciekaw, co świecę robi.
Ej, no prawie zrobiła, no.
Słuchawki, słuchaj, co oni tam
Ja jestem ciekaw, co ma Janusz teraz.
Ej, bo trzeba to sklipować, tak w ogóle.
Z tego będzie... O. Ta jak teraz jest, z tego można emotkę zrobić, nawka świeca.
Nawka, weź spójrz na ej na chillu priv i zobacz, jak wygląda świeca.
No. Jak wygląda świeca? O kur... to nie jest świeca!
Ty to stanęłaś po prostu na głowie.
Ej, ja zawsze miałam świecę, mnie babcia uczyła, jak świecę się robi. Ja dupia. Janusz, oni mi mówią, że to nie jest świeca.
To z W F u byłby z ciebie dumny.
Ej, to ja się tak... Ja się tak pociłam tutaj, a to nie jest świeca.
No i Tik trzy zaraz wyjdzie kolejny. Okna nie wyjdzie, kurwa.
O, prawie. Ja robię przysiady. Halo.
Stream mi się wykraczył.
Ej, dobra, ściągam te słuchawki.
A, A. Przysiad na butlę dawaj.
Co nie na tej platformie.
Butli nie widać jak coś.
God damn, <laughs> ale mówisz, że tam jest.
Tak, jest, dokładnie.
Zobacz, jak jeden się przebije przez jedną, o, to, to będzie miał drugą, ale zaskoczy.
Ale to fizyka jądrowa, nie?
Kwantowa. Ten. Jeszcze wiesz co, oglądałem sobie na YouTubie, jak dobrze mury robić, żeby były mocne.
Takie?
Tak, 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 tak.
Tak, tak. Znaczy z trójkącikami jest taki problem.
Na
Znaczy nie, w sumie to nie jest problem, no bo dobrze zrobić trójkąciki, Ale to jest...
widzowie. Nie! K***a mać!
Elektryk czy laby?
Dzięki, pokaż styl.
Proszę bardzo. Szary dzisiaj. Tego. Janusz. Mm, przejebane. Musisz mnie zamknąć. Będę miała to. No dawaj no.
Połóż się bokiem.
No ale ja się nie zmieszczę tutaj. Puszczaj!
Bez kitu. Teraz za... Oj, sorry, po prostu taka miała.
Easy, easy.
Jakiś slip śmieszny.
O kur...
O ja p...
Oho.
O,
Oho. Ojej, oj.
Pójdę dzisiaj spać znowu.
No to widzimy się za miesiąc.
Oj, shit.
Oho. Oho.
Nie Mogę.
Nitrozyniak rzucił Z tysiąc. Dzięki. Mało dodało.
O ja
Jezu! Nie, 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 on będzie tu na mnie czekał? Będzie, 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 będzie. Nie! Nie! Jest głupi, bo nie wie, że to jest... Nie! Nie!
Okej.
Siema. Wpadka jest superem, zabiła nafcie.
Okej. Mi się wydawało, że A B wybiegł z Venta.
Aj, kurwa.
Kiedyś zgarniesz dyszki, spokojnie.
Po prostu ja mam więcej do uniesienia niż ty.
Nauczymy cię. Sugerujesz, że nie mam dupy?
Zapraszam. Ale dupka! No, możecie obiecać, że mi coś rzucicie, nawet po piątce. Tak kurwa wyglądałam kiedyś.
Co to?
No dobra. Chyba się nagrałem. O kur... mega star wbiłem.
Jak mi gorąco, czat. Dobra, scena ogólna, let's go.
Nie, nie tylko tobie.
Złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak...
Jak będziesz wyglądał w gazecie? Dawaj, dawaj. Tylko by tylko klata.
Muzykę głośniej, muzykę głośniej.
Ja się nie wstydzę.
Już, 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 załatwiam.
Jakąś, jakąś lepszą. Jakąś lepszą. Ja czapkę mam.
O, to, to.
Dobra, czat. Jestem kurwa gotowa na bitwę z tym zajebistym mikrofonem.
Na dołek, weźcie cały kordon, ja i tak was p***. Co to za lodówa, w której nie ma żadnej szamki? Każdy z was to k***a, nienawidzę psiarni. Zdejmij...
Ty. Erwin. Ała, kurwa! <laughs> Erwinowi pomogłam właśnie.
Kurwa, nie rób tak!
Dzięki, ludzie.
Jakby ktoś poprosił o gagri gagri dla widza.
Gagri, gagri, gagri.
Nie wiem, ona to zrobiła.
Ładnie wyszły. Gagri, gagri, gagri.
Cześć Nawcia, pięknie dziś wyglądasz. Wyszłaś z trumny? Pipogład.
Z p... wyszłam.
Z Blaugrany sprzedajesz po taniości. Z, macie tam z tym.
Cycki. Ale będzie ciężko!
Oła.
Nie rób. Nie. Ała, no. Przestań, proszę. Zostaw. Nie. Pomocy. Nie. Nie.
Swoje, swoją pozycję, no i zobaczmy.
Pochwa może się rozszerzyć do wielkości kur...
No to chyba jest jakby kropka nad i, jeśli chodzi o Twitcha.
Ja nie patrzę na was, nie patrzę. Nie patrz na mnie. A, muszę polizać.
No widziałem.
Dobrze.
Tu splesze są od razu. Popchnął.
O, O
Uwaga! Ej, rzućcie te chili splesze, one są... Gdzie?
Nala!
Rekin.
Nala jest rekinkiem. On mnie rucha, a ja jestem sucha. Czemu masz suchego karalucha? A to ch... Je tego diablesa, ch... z wisa. Na pewno zrobił w k... pieniędzy. Nawet jak dostał w p... to ch... Zaraz będzie, że graczol mnie znowu na Twittera wstawi, że jestem patusiarą. Ja wypierdam stąd. Wypierdam, bo zaraz znowu będę na Twitterze graczola. To jest jak skulak za po chacie.
Jak się popluła. Ale zrobiłam. Normalnie ściekę. Ale zrobiłam.
Idziemy?
No. Tylko uważaj na te zęby, proszę cię. A co uważasz o Filipie Zabieckim, który ym, ostatnio promuje PiS? Czy ty za dużą flotę też byś coś takiego zrobił?
No oczywiście, że tak!
Ej, patrz, Janusz.
No to włóż tego, włóż pączka i zobaczysz.
Nie, bo się boję, bo bulgoczę. O kur...
Jakiego chcesz sobie postawić?
Nadcho...
Nad czym? Ty, bo się zapowietrzyła dziewczyna.
Tak.
Do pracy, co na to Polacy?
O, Janusz, jak ty będziesz dalej takie rzeczy robił, to ja faktycznie będę ci kiedyś op***ać po tym ślubie.
Czy to babciowe będzie takim game
No moim zdaniem jest straszny, nietypowy. Nie, no ale przecież ona nie ma Ona nie ma podjazdu, wiesz.
A co, nie widać?
Wiesz, Kasia, mi naprawdę to nie, nie wjeżdża w żaden sposób na psychę, że ona im powie, że ja jestem nudna. Słuchaj, stary, ja siedzę ku... na streamie, mam widzów i mogę siedzieć sobie i być nudną, ale przynajmniej nie opierać pa na lewo i prawo i nie być tylko i wyłącznie z tego znaną, że ku...
Tam, tam na scenie. Chodź,
dupą kręcę na TikToku, no proszę was.